Nie, śmieję się. Idziemy tutaj, tu idziemy.
Kasiu, wiem, jedne schody są.
Schodami. I tu ładnie później tam.
Tak?
I no i nie wiem, jak z Maćkiem się tam przybijacie pionę jakoś, czy coś?
No pewno.
Tak?
No jasne.
Za udany dzień.
Panowie na dole.
Za piękną przyszłość, Maćku.
Za piękną przyszłość, dokładnie.
Piękną przyszłość.
Zdrowie.
Zdrowie.
Okoliczności przyrody są, jak widzicie, przeróżne. Od słońca po deszcz, od pięknego śpiewu ptaków, który był na początku, po grzmoty, ale takie jest życie. I takie życie czeka was.
Nie no co ty, ja swoje buty dowiążę, rozpinam spodnie i dopiero.
No ja właśnie też tak.
To jest najważniejsze.
Super to wszystko wygląda, naprawdę genialnie.
Tak? Tak.
Mogę cię pocałować?
Krzesło powinno być dla wszystkich. Mnie nie, bo się zmyje makijaż.
W czoło. W czoło. W czoło.
Tak?
Mogę cię pocałować?
No jak musisz, żartuję.
To nie muszę. Nie muszę, ale chciałbym może. To w czoło.
Dobrze.
Dobra? I na końcu jeszcze raz powtarzam. Jesteście warci siebie. Pielęgnujcie to. Jesteście wartością samą w sobie dla drugiego z was. Szczęścia wam życzymy.
To się normalnie krępuję, ale jak widzę kamerę, to nie. <laughs> No, naprawdę.